Wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj przyjdę do Was z trzecim odcinkiem serii Back to School. Dzisiaj jesteśmy na terenie mojej szkoły. Jestem wraz z Olą, link do Oli kanału znajdziecie na dole. Ola będzie mi dzisiaj nagrywać, także bardzo jej dziękuję za to, że zechciała ze mną przyjść tutaj na nagrania. A dzisiaj przygotowałam dla Was 5 różnych stylizacji do szkoły, także zainteresowane osoby zapraszam do oglądania dalej. Stylizacja numer 1 jest bardzo casualowa i codzienna. Na sobie mam sweterek, który pochodzi ze sklepu House, jest w mocno pomarańczowym kolorze. Pod kolor również mam paznokcie, lecz jeżeli chodzi o paznokcie do szkoły, to jednak w takim kolorze się nie pokażę, ale mówię Wam tylko teraz, żebyście po prostu wiedzieli, co mam na paznokciach. Jest to Golden Rose w numerze, który macie podany tutaj. Koszulka pochodzi ze sklepu H&M, jest to zwykła basicowa koszulka na ramionczkach. Do tego mam naszyjnik ze zwykłego sklepu u mnie w mieście. Jeżeli chodzi o kolczyki, to ja mam zawsze te same kolczyki, czyli zwykłe standardowe perełki i spodnie. Spodnie są to spodnie, które znalazłam kiedyś u nas w domu i dałam mojej siostrze, żeby mi je przerobiła i zrobiła z nich rurki. Buty czarne, baleriny z Pepco. Także słuchajcie, to tyle, jeżeli chodzi o pierwszą stylizację. I stylizacja numer 2. Na sobie mam kamizelkę, którą kiedyś gdzieś też kupiłam i znalazłam oraz przerobiłam, obcięłam rękawy i trochę zwęziłam i teraz w ten sposób wygląda. Pod spodem mam tą samą basicową koszulkę co wcześniej oraz ten sam naszyjnik. Do tego dla ożywienia stroju mam mocno czerwone spodnie, które pochodzą ze sklepu Stradivarius, te same buty. No i to tyle, jeżeli chodzi o tą stylizację. Zapraszam na kolejne. Ok, i stylizacja numer 3 opiera się znowu na tej samej bluzce z H&M-u, ale ona jest tak uniwersalna, że jak widzicie, naprawdę w wielu stylizacjach mi się sprawdza. Do tego dobrałam czarny sweterek, który dostałam w prezencie od mojej siostry. Niestety nie powiem Wam, skąd on jest. Do tego mam również spódniczkę, która pochodzi ze sklepu House, miętowa spódniczka i do tego rzymianki, rzymianko-japonki, bo tu <laughs> wyglądają jak rzymianki, ale są tak jakby w formie takich japonek. One są ze sklepu CCC. No i to tyle, jeżeli chodzi o stylizację. Zapraszam na przedostatnią.
Słuchajcie, nagrywanie w ekstremalnych warunkach, jak widzicie, rozlał się deszcz, ale jestem zdeterminowana, żeby dokończyć ten filmik. Ta stylizacja nie różni się bardzo od poprzedniej. Jedyne co, to zmieniłam tylko sukienkę na kwiecistą, która w deszczu po prostu zaraz będzie cała mokra, ale co tam. Ta sukienka jest ze sklepu Primark. I słuchajcie, to tyle, jeżeli chodzi o tą stylizację. Sweterek ten sam, buty również. Zapraszam już na ostatnią. No i przed nami już ostatnia stylizacja. Na sobie mam białą koszulkę w fioletowe paski z H&M z tej serii Divided. Do tego mam jasne, beżowe spodnie z Stradivariusa, taką długość 7/8. Te same sandałki z CCC. No i słuchajcie, to tyle, jeżeli chodzi o mój filmik. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to <laughs> oczywiście kciuki w górę i kciuki w górę za ekstremalne warunki nagrywania w deszczu. Ja jeszcze raz Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w moich następnych filmikach i cześć! No i stylizacja numer 3 opiera się z... Pada deszcz.
Na serio?
Ej, na mnie coś kropnęło. A ja się stałam tak pod tym, kropy.
Ale my mamy szczęście.
Rzeczywiście, dobra, okej, szybko, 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 kropi, kropi, dobra.
No ale dobra. No to dajesz. Okej, to już nagrywa, więc możesz mówić.
Tak.
No to fajnie, możesz zacząć.
Tak.